Nie jeździ szybciej niż twój anioł stróż potrafi latać. Widocznie mój zapierdala na dragach. Tak, zakładam kask i świat staje się piękny. Kocham ten stan i jestem zdrowo pierdolnięty. Na punkcie rapu, prędkości motocykli, oddany im bez reszty. Zaczynam, brat, kolejny wyścig. To jest choroba, z której się nie wyleczy nigdy. Pozdrawiam lewa w górę, jesteśmy bratni wszyscy. Życie to wyścig, ja żyję po to, by wygrywać. Urodziłem się po to, by swe życie zdobywać. Odkrywam swe talenty, niczym Pandura braki. W mym pojęciu o polskim wierszach, no i czymś takim. Choć mi to jest potrzebne, by w stadzie się pozbierać. Nie będę nigdy szmatą, nie dam się poniewierać. Ja mam swoje zasady, poglądy, przekonania. Nie wmówisz mi, baranie.